Czy istnieje granica między światem widzialnym a niewidzialnym? Między tym, co uważamy za rzeczywistość, a tym, co leży poza nią? Te pytania dręczyły mnie przez ponad dziesięć lat, odkąd pewnego dnia na emigracji doświadczyłem czegoś, co zmieniło moje życie na zawsze. To, co nazywam moim spotkaniem z molekułą duszy. Lincoln Yarborough Road, wynajmowane mieszkanie, w którym przebywałem z dala od rodzinnego domu. Dmuchany materac, na którym siedziałem tego dnia, miał stać się okrętem w podróży do miejsc, których istnienie przekraczało wszelkie wyobrażenia. Szaman, wysoki mężczyzna o spokojnych oczach i pewnych ruchach, przygotowywał ceremonię z czcią, jakiej nie widziałem wcześniej. Jego ręce miały w sobie coś sakralnego, jakby każdy gest był elementem pradawnego rytuału. Trzymam cię, abyś pamiętał, że musisz do nas wrócić, powiedział, chwytając moją rękę. Jego głos brzmiał jak echo z głębi ziemi. Zdziwiłem się. Dokąd miałem się udać? Przecież siedziałem na podłodze niewielkiego pokoju. Nie mogłem wiedzieć, że za chwilę przekroczę próg, który dzieli świat materialny od duchowego. Zapaliłem świętą fajeczkę. Dym wypełnił moje płuca, a ja położyłem się na materacu, zamykając oczy. Oddychałem powoli, regularnie, próbując uspokoić umysł i ciało. Nie wiedziałem, że za chwilę oba staną się zbędne. Najpierw było buczenie. Zaczynało się cicho, jak daleki szum morza, by z każdą sekundą stawać się coraz głośniejsze. Moje uszy wypełniał dźwięk, który wydawał się pochodzić nie z zewnątrz, lecz z wnętrza mojej świadomości. Zza zamkniętych powiek zaczęły wyłaniać się kształty. Geometryczne mozaiki, kolorowe fraktale, pulsujące i zmieniające się w rytmie mojego serca. Poruszały się chaotycznie, jakby były żywe, jakby chciały mnie gdzieś poprowadzić. I nagle poczułem, że mnie wciągają. To nie było zwykłe przejście. To był skok w otchłań, spadanie w górę, podróż poza granice fizycznego istnienia. Molekuły mojego ciała rozpadały się i składały na nowo, a świadomość, ta najgłębsza, najczystsza część mnie, uwolniła się z więzienia materii. Gdy buczenie ustało, znalazłem się w miejscu, które wymyka się opisowi. Nie było to ani ciemne, ani jasne. Była to przestrzeń pastelowych kolorów o nastrojach głębokich jak ocean. Powietrze, czy to, co za nie uznałem, było gęste od obecności, od niewidzialnej energii, która pulsowała życiem. Stały tam budynki, ale nie były to zwykłe konstrukcje. Ich formy nie miały wyraźnych kształtów, jakby były stworzone ze światła i intencji, a nie z cegły i zaprawy. Jeden z nich przyciągnął moją uwagę. Ruszyłem w jego stronę, poruszając się bez użycia nóg, jakby sama myśl była wystarczająca, by mnie nieść. Na drodze stanęły mi dwie wysokie postaci. Nie miały wyraźnych rys twarzy, ale emanowały z nich władza i troskliwość jednocześnie.
Jedna z nich szybko poruszała tym, co mogłem wziąć za usta, gestykulując, jakby mówiła, ale słowa były nieprzekładalne na język człowieka. Czułem jednak każdą emocję, każdą intencję. Zrozumiałem, że ta istota była opiekuńcza, ale niezadowolona. Nie powinienem tu być. Nie jeszcze. Gdy weszliśmy do budynku, ujrzałem coś, co na zawsze zmieniło moje rozumienie istnienia. Wypełnione było istotami, które mieniły się błękitnym światłem. Przypominało to koncert, gdy ze sceny odbija się białe światło, a wokół poruszają się postaci skąpane w kolorowej poświacie. Ale to nie było przedstawienie. To było życie w najczystszej formie. Ogarniał mnie wszechobecny spokój i miłość, których intensywność była nie do opisania. Poruszałem się między tymi istotami, czując, że jestem z nimi połączony niewidzialną nicią. Każda z nich emanowała życzliwością, wsparciem i bliskością. Wiedziałem, że to moja grupa dusz, moja duchowa rodzina. W tym momencie zrozumiałem, że nie jestem sam. Nigdy nie byłem sam. Istnieje miejsce, gdzie wszystkie dusze są ze sobą połączone, gdzie miłość jest nie uczuciem, ale stanem bytu. Istota, która wcześniej próbowała mnie powstrzymać, teraz prowadziła mnie ku schodom. Nie były to zwykłe stopnie. Były to progi świadomości, każdy wyższy niż poprzedni. Zacząłem wchodzić. Z każdym krokiem odczuwałem coraz większą miłość i jedność z wszechświatem. Moja świadomość rozszerzała się, jakby absorbowała całą wiedzę, całą mądrość, jaką może pojąć istota. Czułem, że zbliżam się do źródła wszystkiego, do miejsca, gdzie zaczyna się i kończy całe istnienie. Na końcu tych schodów czekała obietnica. Nie wiedziałem, czym była, ale każda komórka mojego duchowego bytu tęskniła za tym spotkaniem. To była odpowiedź na wszystkie pytania, które kiedykolwiek zadawałem. To był dom, do którego zawsze chciałem wrócić. Ale nie dotarłem na górę. Otworzyłem oczy. Błyskawicznie wróciłem do swojego ciała, jakby ktoś szarpnął mnie niewidzialną liną. Znów leżałem na dmuchanym materacu, trzymany za rękę przez szamana. Jego twarz rozjaśniła się, gdy zobaczył moje oczy. Wróciłeś, powiedział z ulgą. Wiedziałem, że wrócisz. Ale część mnie nie wróciła. Część mnie została na zawsze w tamtym miejscu, w świecie błękitnego światła, na tych schodach prowadzących do nieskończoności. Kiedy trzy lata temu zacząłem czytać Wędrówkę dusz Michaela Newtona, przy pierwszym opisie regresji hipnotycznej łzy płynęły mi po policzkach. Płakałem, bo rozpoznałem w jego słowach to miejsce, w którym byłem. Doktor Newton opisywał dokładnie ten świat, te istoty, te uczucia. Wszystko, co wydawało mi się tak osobiste, tak niepowtarzalne.
Nie byłem sam. Tysiące ludzi na całym świecie doświadczyło tego samego. Spotkali swoich przewodników, uczestniczyli w życiu między wcieleniami. Czuli tę wszechogarniającą miłość i jedność. Dzisiaj wiem, że jestem podróżnikiem. Nie tym, co przemierza kontynenty i oceany, ale tym, który przemierza wymiary świadomości. To doświadczenie odmieniło mnie fundamentalnie i sprawiło, że nieustannie szukam odpowiedzi na pytania. Kim jestem? Po co tu jestem? Jaki jest cel mojej podróży? Być może każdy z nas ma w sobie molekułę duszy, cząstkę transcendentnej rzeczywistości, która łączy nas z tym, co większe od nas samych. Być może nasze ziemskie życie to tylko jeden z rozdziałów w znacznie większej opowieści. Nie mam wątpliwości, miejsce, które odwiedziłem, jest prawdziwe. Że istnieją przewodnicy, którzy czekają na nasz powrót. Że śmierć nie jest końcem, ale przejściem do następnej fazy naszej duchowej podróży. A tymczasem tu na ziemi usiłuję zrozumieć swój cel. Usiłuję żyć tak, by być godnym tego doświadczenia. Usiłuję pamiętać, że jestem nie tylko ciałem, ale również duszą, wieczną, nieśmiertelną, połączoną ze wszystkimi innymi duszami w kosmicznej symfonii miłości. Molekuła duszy wciąż żyje we mnie i będzie żyła, dopóki nie wrócę do domu.